Siema, siema. <laughs> Jesteście na kanale Bez Spiny, ja jestem Maciek, Maricar.
To jest Maricar.
Jedziemy na...
Fiesta.
Tak jest. Pokażemy wam ten filipińską fiestę, jak wygląda. No na Bez Spiny jeszcze nie pokazywaliśmy fiesty, a zostaliśmy zaproszeni na fiestę przez panią, która... przez naszą masażystkę, która nas masuje co raz w tygodniu, także ona jest bardzo sympatyczna, także jedziemy do niej. No i wiecie, jak jest fiesta w San Juan, to będzie ten, wszędzie będzie dużo aut poparkowanych. No ciężej się będzie jeździło, nie? O. Ludzie się będą przemieszczać z domku do domku. A fiesta w San Juan, no to jest jedna z największych fiest na wyspie. Na darmowe jedzenie każdy pojedzie. <laughs> Także jak tylko ktoś ma znajomego czy rodzinę w barangaju, tam gdzie mają fiestę, to wszyscy jadą, nie?
It's not so baho na, ha?
Yeah, babe. No właśnie naprawiłem odmę w Starshipie, także nie podśmierduje nam już tymi gazami spod pokrywy zaworu, bo tak to wszystko leciało pod maskę i przedostawało się do środka, do auta czas powoli. Naprawiłem to może nie do końca właściwe słowo, po prostu ją zrobiłem, bo jej nie było. <laughs> Także kupiłem kawałek rurki i jest. O! Jedzie brat Starshipa. <laughs>
Wrangler.
Nie, to chyba kuzyn, nie brat, bo nie z nierdzewki. Nie większy. Nanaj czekała na nas przy drodze, tak, bo nie wiemy, gdzie mieszka dokładnie, nie? Tu trzeba się trochę będzie
Ah, go.
przematriksować. Na pewno byśmy nie trafili. We will not find the house, eh? No chance. <laughs>
That's why she wake up. Nana is asking if you're okay with walking, walking. I said it's okay.
Majonutto.
Hello!
Hello.
Muto!
Happy Fiesta.
Fiesta.
Thank you.
House.
So, Nana, you live in the far in the mountains, huh? <laughs> Over the hills.
Yeah, I'm very happy.
Over the hills and far away, huh? <laughs> Ale Antek daje radę, maszeruje. Huh? He make it, you know, like walking, walking, huh?
He likes it.
Yeah.
You there?
Yeah, here.
Wow, there. Oh, later the ship.
It's a goat.
I not to.
Ayun.
Matt!
O.
Oh, my house. Very hot.
No, my oczywiście jak zawsze spóźnieni. Także już świnia jest trochę opędzlowana. Ale to jest taka tradycja.
Water?
Z reguły na fiestę zawsze jest pieczona świnia. Always lechon baboy, ha? <laughs>
Anton, water oh.
No, mogę wam pokazać, co tu jeszcze jest.
Beans.
Fasolka. To są chyba wątróbka z krwią. What's that, babe? It's like intestines with blood.
Ano to? Ah, blood. This is blood.
But with liver, yeah?
What, Anton?
Tu jest jakaś spyrka świńska.
Anton, pambabae yan. It's for the girls, Anton. Barbie.
A to jest
You like Barbie, Anton?
tutaj
Same, the blood of the baboy.
więcej krwi, tak. Jakaś polewka do ryżu. I tak to tu wygląda. A dziewczyna wcina. Show me, you eat the skin? <laughs> Wcina skórę z tego.
Barbie, Anton, you want Barbie?
Ze świniaka Antek też lubił, jak były takie. I'm curious if he like skin now, you know, like it's crunchy. Czy taką skórę chrupiącą ciupnie. Bo tam rok temu na fieście to chrupał, chrupał.
Anton, you want...
Dobry kawałek. Skin. Ja to sobie spróbuję tego trochę.
You test my macaroni salad.
A, makaroni, okej.
Yeah.
No, a to jest makaroni salad, to jest makaron, kolanka na słodko też. Z galaretkami i z mleczkiem skondensowanym.
What do you want, Anton?
To jest leche flan. Filipiński deser z jajek. It's itlog and what? Condensed milk and itlog? Evap? To jest bardzo dobre, taki gulaszyk, nie? Spoko. To się nazywa menudo, a wcześniej mi powiedzieli, że to jest humba, ale humba to są te kawałki takie tłuszczu podsmażone ze skórą. Menudo spoko, nie? Tylko się zaraz roztopię tutaj, a <laughs> jest tak gorąco. No ale dobre, dobre. Także trochę wciągnę. Synu też się topnieje już. No taka fiesta bardzo kameralna, nie? Mały domek, mało ludzi. Nieraz to są, kurde, tłum. I po kilka świniaków pieką. Nasz sąsiad w zeszłym roku, znaczy to było w tym roku. W tym roku, bo to zaraz wam opowiem o fiestach też.
Więc to jest tak, że różne barangaje na wyspie mają w różnych miesiącach fiesty i barangaj jest 50 ponad, także można co jakiś czas się na fiestę załapać, jak się ma dużo znajomych. I mieliśmy właśnie fiestę już na naszym barangaju. When was fiesta in Paliton? May?
April.
April? No, w kwietniu była fiesta u nas, to mój sąsiad 7 świń upiekł, nie? <laughs> Także było grubo, nie? No ale przemiał ludzi był straszny. To możecie sobie zobaczyć na naszym angielskim kanale.
You go to ate ask.
Jest film z tej fiesty.
Okay na rin yung Barbie. Ay, yung bahay. Bahay. Na yung laruan. Okay na.
No, a tutaj taka zupełna odmiana, nie? Kameralnie,
Laruan ng bahay.
ale spoko.
Take it. Ay.
Akurat bardzo lubimy tą panią, która nas zaprosiła, jest bardzo sympatyczna, dlatego przyjechaliśmy tutaj, bo tak to byśmy się pewnie nie zebrali.
Ito? Laruin lang ito.
Fiestę dużo bardziej przykładają uwagę do celebracji fiesty niż do świąt Bożego Narodzenia, także jest to takie najważniejsze święto filipińskie w roku.
Ito, mama! Itlog ng butiki yan. Namatay na. Lilis kay itlog ng butiki.
I z reguły rodziny przyjeżdżają, nawet jak, nie wiem, ludzie pracują gdzieś w Manili czy za granicą, to specjalnie na fiestę wracają do domów rodzinnych, żeby w tym uczestniczyć, spotkać się z rodziną. Także fajne, nie? No takie też family bonding, nie?
Polish po.
Odświeżanie więzów rodzinnych zawsze przy okazji fiesty. No i zawsze jest czym chata bogata, tak? Także nawet jak jest bardzo biedna rodzina, to potrafią się zadłużyć, zastawić, ale żeby zrobić fiestę porządną, nie? Także idzie po prostu na fiestę, co się da. No i wszyscy się wachlują, bo jest naprawdę gorąco.
Hmm?
Hot, huh? In it.
It's summer.
Summertime. No jest, niebo jest bezchmurne, jest naprawdę, jest miazga. Jeszcze parę słów o tej śwince, nie? Bo one naprawdę wyglądają <clears throat> bardzo apetycznie, takie upieczone na ognisku. Ale smakowo są słabe, nie? Bo to jest, widzicie, są wypchane tylko w środku trawą cytrynową i tam jakimiś dorzucają różne przyprawy. Przy okazji glutaminian też zazwyczaj. <clears throat> Jakieś warzywa. Także no tam to powiedzmy mięso, które ma kontakt z tym wnętrzem, tak? No tam jak sobie tu gdzieś wytniecie z żeberkami czy coś, no to ma tam jakiś smak, nie? A cała reszta jest tak jak nieprzyprawione mięso wieprzowe, nie?
Bo to nie jest marynowane ani nic, tylko rano skoro świt zabijają świnie i później ogolą ją, <laughs> przygotują, wypatroszą i po 2 godzinach ją pieką, nie? Nawet, nie, nawet po godzinie, jak się dobrze z tym uwiną, z całym procesem ubijania i mycia, patroszenia i golenia, nie? To mi się podoba, jak golą te świnie zawsze maszynkami do golenia, nie? Tak, ja dlatego no nie jem tego, bo wolę po prostu schabowego sobie zrobić. Tak jak Maricar czasami robi i
Okay lang, Nay.
Wala kami ano.
<clears throat> znacznie lepsze.
Ah, wala kayong kuryente dito.
No, ale gulaszyk mi wchodzi. Gulaszyk jest na propsie.
Kuryente.
Nie mają prądu w tym domu. Te żarówki są pewnie z akumulatora zasilane. No bo są daleko od drogi głównej i od linii z prądem i nie stać ich na to, żeby sobie dociągnąć prąd tutaj, słupy postawić i tak dalej, nie?
Sa gabi, hindi mainit dito.
Ha?
Sa gabi.
Dili.
Wcale się nie dziwię, no kawałek żeśmy szli naprawdę, nie?
Hindi malamok.
Także
Dili.
nie ma prądu, nie? Dlatego nie ma wentylatora.
You know, like you always see a live pig. And now...
A, yeah.
<laughs>
Scared? A, okej. Antek się boi w ogóle tej pieczonej świni, no bo zawsze tam ogląda i się cieszy, jak są żywe świnie, coś do nich tam gada, a teraz widzi taką upieczoną i <laughs> straumatyzował się trochę. Ja tam nie przepadam za tym jedzeniem fiestowym, ale zawsze się coś znajdzie takiego do zjedzenia, a nieraz takie, co są naprawdę smaczne rzeczy, tak jak dzisiaj ten gulaszyk. Zazwyczaj mają też sajgonki, także ja przeważnie sajgonki ciupię. How you like your baboy?
Very good.
Very good.
Soft.
To jest ten, nie? Deserek jajeczny.
Uy, diha! Nagtulo pa.
To jest dobre. Takie bardzo delikatne, ale spoko.
Nagtulo pa oh, magsamok na ka-slide.
Lepsze od tych makaronów i tego
Kais.
czegoś, co nie wiem, co to jest. Ale leche flan jest spoko.
<laughs> Leche flan is egg.
Leche flan very good. Egg.
<laughs> Egg or milk.
No, tylko jajka i mleko. Dziewczyny tutaj to są wnuczki pani Purity. Grandkids, ha?
Ay po.
Bo rodzice są na innej wyspie, na Mindanao. Parents in Mindanao. Czyli na fiestę nie przyjechali. Patrzcie, jak kuchnia wygląda. Tu się gotuje na ognisku.
Video niya.
Dużo garów.
O. Foremki na leche flan z puszek. No, na Filipinach mało rzeczy się marnuje. A tu jest ten. A tu jest pomieszczenie spalne. Czyli chatka taka wielkości naszej. Zieleń przed domem na maksa.
Many plants.
Many plants, beautiful. Patrzcie. To jest super tutaj. Maricar będzie miała take-out świniaka, proszę bardzo.
Your take out.
Udokumentowane.
<laughs>
No i generalnie na takich fiestach to się nie siedzi w tych domach za długo, tylko się przychodzi, zje się coś, zamieni się 2-3 zdania i się idzie, nie? Tak Filipińczycy robią, więc my też nie będziemy siedzieć nie wiadomo ile. Dzisiaj nie przyjechali na fiestę, bo się pytam, ma 3 synów pani i jedną córkę. I nie przyjechali na fiestę, bo <clears throat> na Mindanao mieszkają, to jest wyspa, no taka 3 godziny promem z Dumaguete tam się płynie, ponad 3.
What happened?
Ale oni jeszcze mieszkają w południowej części, więc jest 6 godzin jazdy autobusem. A mają pracę jutro, także no nie, może sobie wolnego nie mogli wziąć albo... No i też koszty, nie? Podróże kosztują.
I look beautiful there in the new.
Uwaga, huh?
Oh my God.
You look better in this camera than the old one, huh? Wow. Spytałem się, ile pani ma wnuczek, nie? I mówi, że wnucząt, mówi, że 12.
Big grand.
So only two here?
One girl. Only one here.
And the only one here, only one.
Only one.
Ah, so the other one, other girl is not your grand...
Yung babae kanina dito, hindi, hindi.
Ay, hindi.
Ah, akala ko kapatid mo.
Okej. Myślałem, że ta starsza to też wnuczka, ale nie. Także 12 wnucząt, ha? To jest, tato, dobry wynik, co? 8.
Ocean.
8 wnucząt.
Ocean Magician.
No, mama Maricar ma ośmioro wnucząt. Antek się tam poci dzielnie.
You look beautiful, Charis.
<laughs> Czy tu jest system przeciwmrówkowy zainstalowany? Tak
Put the water, nana.
się robi system przeciwmrówkowy. Każda noga zanurzona w wodzie i jest No i mrówki się nie dostaną do jedzenia. Say something in Polish.
Siema, siema.
<laughs> My God. You need to...
Jak się masz?
O.
Spoko.
Dawaj.
Hipopotam.
Dawaj.
What?
More, what you know. We should do like this, you know.
Gorąco, bardzo gorąco tutaj, guys.
Oh, very good. Bardzo dobrze.
Oh, wow, nice.
You know, like in the next video, babe, you will need to tell more in Polish, more words. So prepare.
Dlaczego? <laughs>
<laughs> Żebyś zrobiła postęp.
Tak?
<laughs>
<laughs> What was that?
So you will make a progress, you know.
Bardzo ładne.
<laughs> Na budowie.
Na budowie.
In the construction site, we're saying like that. Na zdrowie, na budowie. <laughs> Ciekawostka, mają tu kole w szkle, w litrowych butelkach zwrotnych. Także wiecie, no to w ogóle powinien być standard, nie? Ja bym tych plastikowych butelek to zabronił, tak jak było dawniej, kurde. Wszystko w szkle, butelki zwrotne i ileś śmieciwa odpada. That's the takeout, huh? <laughs> No. To <clears throat> śwince urwało dupę. <laughs> You understand?
No. Nie ma dupa.
<laughs> What, babe?
Nie ma dupa.
<laughs> Antek przytargał kurczaka.
Ah, no more.
<laughs>
<laughs> Corner. Say thank you, ate. Be gentle, ha? Be gentle with the chicken. No, no, eat!
No eat, no, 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 no eat.
No, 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 no! <laughs>
<laughs> Chicken prawie na stole wylądował.
Hindi lang.
Ale uważaj na tego kurczaczka, tak? Delikatnie.
You show the chicken. What's that?
Co to jest?
What's that, Anton? No, mute.
Jeden je już, dobrze, popatrz. A? Widzisz, jak ci Ate zapewniła rozrywkę fajnie? Ale ma ciocia to tych kur, co? Tak, babies.
You show the baby. Show me.
Show me.
Show me.
Nie ma tu lodówki, nie? Więc muszą tego prosiaka teraz rozdać, bo nic z tego nie będzie. Także wszystko kroją na kawałki i pójdzie po rodzinie, po sąsiadach.
Ay, may dog mo
But it's hard to give to someone because everyone... Wiecie, prawie w każdym domu mają prosiaka teraz, nie?
Will wait.
You know, baby, it's like almost every house they have like this, yeah?
Yeah, but like mainly the other people which come here like from different barangay.
Oh yeah. You can give to them, like us, yeah?
So, yeah, of course. Yeah, like us.
No, dokładnie. Jak ktoś jest z innego barangaju, to sobie weźmie, nie?
So I asked Matt if we are not going to another house because here is like house to house, you know.
To tak to ma fiestę u siebie. <laughs> Yeah, last fiesta we've been in what, three houses or four?
<laughs> Two.
Two? No, na tej ostatniej fieście byliśmy w dwóch domach i później poszliśmy jeszcze do trzeciego. But you know, I like to go because I like the people, yeah?
Yeah.
So to visit.
It's not about the food.
Chciałem po prostu...
Oh my God.
Nie chodziło mi o jedzenie, nie chodziło mi o jedzenie, tylko żeby odwiedzić tam wszystkich, których znam i których lubię, nie?
Babe, he collect many.
I sprawić im przyjemność też.
Wow! Ha, ang dami, Anton.
Dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że fiesta wam się podobała.
Mm.
No i do zobaczenia w następnym odcineczku.
Dziękuję za uwagę. Anton, stop it!
<laughs>
Anton, it's enough.
Antek już to za bardzo zaczyna rozrabiać, musimy go zabrać do domu. No <laughs> No widzisz, co zrobiłeś? <laughs> Kurwa.
Anton!
Kura się jeszcze po jedzeniu przebiegła. Idziemy. No to nie był zbyt mądry pomysł już, żeby je tu karmić.
Si Anton. Salamat.
Thank you. Thank you so much. Salamat.
Salamat na.
Daghang salamat. <laughs> Antek chce uprowadzić kurczaka.
Kai, huh? Bye-bye.
Bye bye.
Hold the chicken, Anton, hold. Hold.
What about this chicken? Jednak Antkowi udało się uprowadzić kurczaka.
Oo. Very good.
O, trzymaj go porządnie i patrz pod nogi.
Babe, you take Anton, okay?
Okay.
Okay. <laughs> Be careful, slowly. Oh.
<laughs> Anton kidnapped the chicken. No.
Really?
Okay.